Czy uczestnicy kursu poznają pełne możliwości platformy Navoica?
Ponieważ platforma Navoica oparta jest o tak złożone narzędzie, jakim jest Open edX, nie ma możliwości przedstawienia całej jej funkcjonalności wewnątrz tego jednego kursu. Ale nie takie jest zresztą założenie tego kursu. Naszym celem jest oswoić każdego użytkownika z modułem Studio oraz z jego funkcjonalnością, a także pokazać, jak wykorzystać podstawowe narzędzia do tego, aby stworzyć i przeprowadzić swój własny kurs typu MOOC. A warto tutaj wspomnieć o tym, że architektura platformy Open edX zakłada możliwość dowolnego rozszerzenia jej funkcjonalności poprzez tak zwane X-bloki. Takich X-bloków od czasu powstania platformy zostało stworzonych wiele. Część z nich nawet na stałe została wbudowana do kolejnych wersji platformy. Te zaawansowane funkcjonalności oraz temat tego, jak stworzyć własnego X-bloka, są zawarte w pełni w dokumentacji platformy, a być może któregoś dnia będą tematem do następnego kursu.